Muszę wyczekać na odpowiednią falę. Nie wiedziałam, czy on śpi, czy umarł. O! Siemanko wszystkim w tym kolejnym pięknym dniu. Właśnie jedziemy z Tomeczkiem coś zjeść. Jest dość późno, bo już jest jedenasta, ale to dlatego, że dzisiaj po prostu się nie spieszymy. Wczoraj wróciliśmy tacy padnięci, że zdążyłam się tylko wykąpać i zasnęłam. Po prostu o niczym innym nie marzyłam, tylko o śnie. A dzisiaj mamy taki totalnie luźny dzień na plaży. Przyjechaliśmy sobie zjeść do In-N-Out Burger. Znowu jemy tutaj, ale zobaczycie za chwilę dlaczego, bo jesteśmy tutaj nie bez powodu. Właśnie dlatego tutaj jesteśmy, bo jesteśmy zaraz przy lotnisku i tutaj cały czas lądują samoloty lub odlatują samoloty. I jest to niesamowity widok. Chcieliśmy sobie zjeść tam na trawie, bo można tutaj sobie usiąść na trawie i pooglądać to. Ale niestety nie zapakowali nam jedzenia yy, na wynos, tylko dali nam po prostu na tacce. Dlatego stwierdziliśmy, że dobra, już siądziemy sobie tutaj, no a za chwilę pójdziemy tam na trawę. Tutaj zaraz przy tym In-N-Oucie macie taki sk- zielony skwer, żeby można właśnie sobie było yy, usiąść i popatrzeć na te samoloty, jak one lecą nad wami. Ale to właśnie nigdy nie wiadomo, w którym one momencie przylecą, ale latają bardzo, bardzo często, więc to nie jest tak, że musicie, nie wiem, godzinę czekać, aż przeleci następny. Ale to wygląda, wow! Akurat jak jedliśmy, to leciał taki olbrzym Dreamliner, naprawdę taki był wielki, że szok. I niestety potem już leciały same małe i nie dało się tego tak fajnie nagrać, szkoda. No, oglądaliśmy się tych samolotów, to lecimy na plażę! Cheers! Doszliśmy właśnie na Venice Canals i twórca tych kanałów tutaj bardzo pokochał Włochy i Wenecję i stwierdził, że też to musi tutaj zrobić. Dlatego tutaj jest bardzo pięknie i bardzo malowniczo. Tylko że te kanały były o wiele większe kiedyś i bardzo duża część z nich została zasypana właśnie, żeby zrobić drogi yy, i takie rzeczy. No ale domy, które tutaj są, nie dość, że się, wiecie, tu jest tak pięknie, to jeszcze w dodatku są bardzo, bardzo drogie te lokalizacje tutaj przy tych kanałach. My wtedy kilka lat temu nie ogarnęliśmy, że w ogóle to jest to miejsce i pamiętam, że sobie tutaj ludzie na padlach pływali. Nie dziwię się, że ta dzielnica jest droga, bo to jest bardzo blisko Venice Beach. Tutaj jest pięć minut na nogach. Takim króciutkim spacerkiem, piękna pogoda, wieje wiaterek. Super. Ludzie tu mają takie życie fajne. Jak macie oczywiście pieniądze w Stanach, bo jak nie macie pieniędzy, to macie lipę, nie? Ale ten, kto jest yy, ze Stanów i ma pieniądze, to naprawdę super życie. Tu wygląda to tak, że są te łódeczki i z tego, co tak widzę, to po prostu przy każdym domu jest taka łódeczka, więc pewnie to są po prostu ich prywatne yy, łódki od tych właścicieli.
I mogą sobie po tych kanałach pływać. Normalnie super. To jest łódka? Tak to wygląda, bo tam ma w sumie...
No ale to jest tak zacumowane, tak?
No, popatrz, ale tam ma takie śmigło i ster.
A, faktycznie, tak, tak.
Widzisz? Ale łódka śmieszna.
Tak, ale no daleko tym nie odpłynie, nie?
Beka.
No bo tu jest most.
No oni, oni sobie pewnie po tych kanałach po prostu pływają. Wiesz, o co chodzi?
No jak prze, przez ten most na przykład?
No nalajcie, przecież to nie jest takie wysokie. Już nie przesadzaj.
Poważowe.
Przecież środkiem przepłynie, nalajcie się zmieści. Ty to wszędzie widzisz czarne barwy.
W sumie możliwe.
Ja to jestem taka optymistka, a Tomek to jest pesymista, nie?
Jestem realistą.
Ta, ty, a Natalia. Natalia to samo gada, że ona jest realistą, a ona jest pesymistką. <laughs> Pozdrawiam cię, Natalia. <laughs> Jesteśmy właśnie przed wejściem na Venice Beach. To jest moja ulubiona plaża, jak i miejscówka w całym w ogóle Los Angeles i myślę, że prawdopodobnie w całych Stanach. Nie wiem, bo nie byłam jeszcze na wschodniej części, ale jeśli chodzi o plażę, to to jest moje ulubione miejsce i jeszcze Santa Monica to jest zaraz niedaleko. Na pewno tam potem Was zabiorę. A teraz zobaczcie, jaki ta plaża i to miejsce ma klimat. I tutaj zaczyna się cały klimat Venice Beach. Tutaj wszędzie jest pełno sklepów z jakimiś ciuchami, strojami, zabawkami, czymkolwiek. Wszystko tutaj znajdziecie. Oj, ktoś się zdenerwował. Tutaj jest bardzo dużo ubrań, których nigdzie nie znajdziecie. A nie znajdziecie ich nigdzie dlatego, chyba że na jakichś chińskich stronach, dlatego że te wszystkie koszulki i te wszystkie rzeczy to są mega szmatki, które po prostu mają takie naprasowane wzory. Takie, które jesteście w stanie zrobić sobie w Polsce też. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak ludzie grają w padla albo w jakiegoś tenisa. E, tam chyba jest też squash gdzieś dalej.
I to jest ta najpopularniejsza Venice Beach. A tutaj mamy Muscle Beach. Muscle Beach to jest siłownia, na którą chodził sam Arnold Schwarzenegger. On się potem przerzucił na Gold's Gym, ale na Gold's Gym też tutaj niedaleko właśnie Venice Beach. I tutaj całymi dniami ćwiczą różni faceci, którzy mają za zadanie przyciągnąć ludzi też do trenowania na tej siłowni. Ale oni są tutaj po prostu od rana do wieczora. Akurat teraz jest pusto, pewnie mają przerwę, bo jest środek południa i naprawdę jest gorąco. Więc, yy, więc oni są tam teraz w środku. Ale pod wieczór naprawdę można tutaj zobaczyć takich napakowanych facetów, że szok. I kobiety też. Kobiet wiadomo napakowanych jest trochę mniej, ale mimo wszystko no to jest taka kolebka e, sportów sylwetkowych. Naprawdę to jest miejsce, które każdy freak siłowniany musi zobaczyć. Mimo tego, że Amerykanie są grubi i, i tak dalej, to tutaj na Venice Beach nie ma problemu w ogóle z ruchem. Zobaczcie, tutaj są ogromne boiska do kosza. Jest ich bardzo dużo, więc ludzie naprawdę mogą sobie pograć. Wiecie, ludzie się często nie znają nawet i sobie po prostu podchodzą, czy mogą włączyć się do gry i grają razem, nie? Także to jest naprawdę niesamowite. A tutaj zachody słońca to są najpiękniejsze zachody słońca, jakie widziałam. Tutaj macie w ogóle otwarte siłownie, na której też z Tomeczkiem żeśmy sobie ćwiczyli. Największy minus tutaj jest taki, że cały czas właśnie czuć wszędzie zioło. Jest dużo takich osób, które właśnie próbują wam wcisnąć na hamca swoje płyty, albo na przykład jakieś atrakcje typu wąż boa, którego chcą wam dać na szyję. Na przykład Natalia tak się dała złapać. E, więc jeśli oczywiście nie chcecie komuś zapłacić, to w ogóle mówcie nie, dzięki. Oni są czasem nachalni, ci z płytami mniej, ale ci z wężem to po prostu od razu ci kładą na, na plecy. Tutaj bardzo często się tak pojedy-, pojedynkują takimi freestylami. Akurat teraz tutaj jest ich dość mało, ale na, normalnie to się zbierają ludzie w takich grupkach i całymi grupami stoją i znowu kogoś wyciągają do tej, do tego freestylu. Zobaczymy, co tutaj się w ogóle będzie działo, bo widzę, że tutaj jest y, jakaś akcja z Red Bullem. Tutaj sobie breakdance'ują. Tutaj można spotkać przeróżnych ludzi z przeróżnymi pasjami. Możecie sobie pojeździć na wrotkach. I na przykład najpopularniejsze filmy, które były kręcone na Venice Beach i właśnie w tym miejscu, to było na przykład Barbie. Tam na plaży oczywiście słynne budki i Słoneczny Patrol. I robią jakiś układ na wrotkach.
Super, że nieważne, czy jesteś gruby, chudy, wysoki, niski, mały, duży, to po prostu i tak, i tak znajdziesz tutaj coś dla siebie. I każdy tutaj jest taki, na tej plaży przynajmniej, przynajmniej się tacy wydają, wyluzowani i tacy, wiecie, niczym się nie martwią. To jest jedno z najfajniejszych miejsc, moim zdaniem, na świecie. Nie wiem, jeszcze w wielu miejscach nie byłam, ale jeśli chodzi o taki klimat, yy, gdzie na przykład mi się podoba i chcę tutaj wracać, to to jest zawsze to miejsce. No i tutaj to ulubione miejsce dla wszystkich skaterów, czyli ten skatepark. Oni potrafią takie triki tutaj nawalać. O, ten tak skakał przed chwilą. Czekam, aż coś zrobi, jakiegoś trika. O, jak skoczył fajnie. Właśnie zapytaliśmy się pana ochroniarza, co tutaj się będzie działo z tym Red Bullem. Właśnie będą tutaj zawody w skateboardzie, więc jestem tego mega ciekawa. Może jakoś na to jeszcze trafimy, ale idziemy w końcu pływać. Mieszkając tutaj, moim zdaniem nie da się nie uprawiać jakiegoś sportu, bo tutaj po prostu samo to miejsce zaraża, wiecie, takim chęcią do aktywności po prostu, jak dla mnie przynajmniej, wiadomo, ludzie są różni. Ale jak się, wiecie, widzi tutaj gości na deskorolkach, tu na jakichś wrotkach, tu rolki, tu jakieś hulajnogi, rowery elektryczne, normalne i przeróżne inne rzeczy. Jedzie sobie na przykład, wiecie, facet na deskorolce i ciągnie go jego pies. Wszędzie te siłownie otwarte, podwórkowe. Plus to, że te ścieżki są zaraz, zaraz przy oceanie. I jedziecie sobie na rowerku z widokiem na te fale, na ten ocean, na te budki i to wszystko ma taki filmowy klimat, że ja się nie dziwię, że ludzie tak bardzo, którzy tutaj e, mieszkają, identyfikują się z tym miejscem i po prostu czują się dumni, że tu mieszkają. Nie wiem, o co chodzi w tym roku. Ja nie wiem, naprawdę, może, może trzy lata temu żeśmy tak trafili, ale wtedy tutaj latało pełno przeróżnych helikopterów i takich małych samolocików z reklamami, że na przykład leci tutaj i ciągnie za sobą taką reklamę, nie wiem, przyjdź na takosy do nas. Albo zaczęli dbać o środowisko, albo yy, bankrutują.
No i te najsłynniejsze na świecie budki ratownicze. No wygląda to po prostu jak na filmach. Ja się czuję jak w jakimś słonecznym patrolu, a ty?
Też się tak czuję, no.
Wow. Przełączam się z Osmo na GoPro, bo niestety Osmo jest, nie jest wodoodporna. Mam nadzieję, że jakość filmu zostanie taka sama. Lecę do wody. Jezu, czekałam na to tak długo, żeby tutaj wejść. Ja znalazłam muszlę, ale jest tam w środku jakieś stworzonko, bo jest mega ciężka.
O, tam Magda sobie siedzi, a ja czekam na swoją kolej. Ktoś musi pilnować. O, Magda w końcu idzie. No i sztosik. W końcu ja będę mógł wejść. No idzie jak modelka, pewnym krokiem. Nieźle. Słoneczny patrol.
O, tutaj jedzie właśnie taki pan, od którego kupimy deseczkę i będziemy zaraz surfować na falach. O, i pan ma taki wózeczek. No i właśnie tam ma piłki, coś tam, co tam chcecie. No i mamy deskę. Chciałam taką z rekinem w sumie, który mnie pożera, ale ta mi się podobała, bo jest taka z zachodem słońca w Kalifornii. Jest taka deseczka, kosztuje dwadzieścia dolarów, czyli od tych trzech lat nie zmieniła się cena, jest dokładnie taka sama. I ja wiem, że może to się wydawać drogo, ale zobaczycie, na tym jest taka frajda. Bez tej deski to by w ogóle mi się nie chciało tutaj pływać. Tutaj macie w ogóle taki sznureczek. Czekajcie, bo to trzeba, bo to jest taśmą przyklejone. I powinno się to trzymać, nie? Nie, nie odleci. To już, a weź pociągnij z całej pety.
Z całej pety.
No.
Uważaj, bo cię wyrwie, Magda.
Ale no już.
Nie no, nie chcę mocniej, no.
Nie, już mocniej to na pewno nie poleci. No i to sobie oplatacie o rękę. Jakby was właśnie fala na przykład wywróciła czy coś, to żeby wam ta deska nigdzie nie uciekła, tylko że ona jest przywiązana do waszej ręki, nie? Dobra, płyniemy! Jak prawdziwa surferka muszę wyczekać na odpowiednią falę.
I'm a shy deer in the headlights.
No i bosko!
She's coming over and I'm just standing there like
O, teraz trochę popłynęła, no.
it's like a riptide on the inside. Keep it together, man, you could drown in those blue eyes. She said, hey you, isn't it funny?
Pora na surfowanie. Jedziemy.
Be lucky, I replied, you can't take me high.
Na falę się musi...
Maybe I just wanna see ya.
No, mega, dawaj!
I go anywhere if you be there.
O!
Feels like Think I'm gonna break the ceiling. I just wanna keep this feeling. You can't take me.
Na to naprawdę nie warto sobie żałować pieniędzy, bo jeśli nie umiecie surfować, to to jest najlepsza rozrywka tutaj nad, yy, nad oceanem. O, ta też była taka fajna!
Feels like I can fly. Think I'm gonna break the ceiling. I just wanna keep this feeling. You can't take me.
To właśnie tutaj, na Venice Beach, zdecydowaliśmy się wziąć Bambi. Bo właśnie jak zobaczyłam, jak ci ludzie z tymi psami tutaj na tej plaży rzucają im frisbee. Patrzcie, jakie mam fajne paznokcie plażowe. Specjalnie je takie zrobiłam na zachody na Venice Beach. Popływaliśmy sobie, poopalaliśmy się. Teraz idziemy na jakieś jedzonko. Muszę iść do łazienki. I bardzo, bardzo nie lubię tych łazienek. Zobaczcie dlaczego. Wydaje mi się, że albo takie same, albo gorsze mają w więzieniach. Nie?
No, dramat. No ale tak jest na publicznej plaży, no co zrobić?
No. No, straszne. Wyobraźcie sobie, że pewnego dnia byliśmy z Natalią tutaj w tych łazienkach i otwieram jeden kibel, a ktoś w nim śpi. I nie wiedziałam, czy on śpi, czy umarł, ale potem zaczął coś mruczeć, więc już wiedziałam, że po prostu był naćpany. Ale tutaj na Venice Beach, mimo tego, że łazienka jest darmowa, to jest i mydło, i papier. Nie to, co w Gdańsku, czy tam w Sopocie. cztery pięćdziesiąt i bez papieru. No, ja nie wiem, o co chodzi, ale mam wrażenie, że Stany opustoszały. Bo tutaj na Venice Beach cały czas jeździły jakieś rowery, hulajnogi, inne sprzęty. O, teraz jedzie pan na jakimś dziwnym sprzęcie, zaraz zobaczycie. Zobaczcie, tutaj mają jakieś takie śmieszne stoły. Nie wiem, czy to jest do ping- ping-ponga, czy nie. No bo to jest takie wykrzywione. Jak ktoś wie, co to za sport, jeśli to nie ping-pong, to dajcie znać w komentarzach. Ile tu osób ćwiczy teraz. Bo już teraz jest chłodniej. Jak była ta trzynasta, to po prostu nie dało się tutaj normalnie stać, bo tak prażyło. Chodź, idziemy zobaczyć. Jak se stoją na rękach. Pompki robią na rękach, patrz. W staniu na rękach pompki robią. Widzisz to, Tomek? Ten środkowy jest mega dobry. Kurde blade. Ja nie mogę. No i tutaj właśnie można spotkać takich sportowców. Pa, jeszcze nogami se macha. Co za gość.
Gościu jest tak wielki, on ma chyba z ponad dwa metry wzrostu. Ma przeogromne plecy. Powiem wam tak, aż chcę iść na siłownię. Nie wiem jak ty, Tomek.
No ja zawsze chcę iść.
Ale? <laughs> Nieważne.
Ale później patrzę na ciebie i to, że oglądasz Hotel Paradise i mówię, o, też pooglądam.
Żarcik, żarcik. Ta, moja wina na pewno.
I wanted to know what it's like to drive down Sunset Boulevard with you. And I just wanna take one more bite of everything in every avenue. Like cold drinks, summer nights. Let's get a little too drunk. Are you down?
Policja na Venice. I oni mają tutaj nawet taki swój mini posterunek. Ale piękny jest. Ach, wypadła. O, ładnie. O! O kurde. No i takie tutaj były zawody. My akurat trafiliśmy na kategorię dziewczyn i wygrała jakaś Sky Brown. Nie wiem, czy będzie popularna, czy nie, ale tutaj naprawdę super jej poszło. Zobaczcie, ile tutaj ludzi stoi i kibicuje. To jest niesamowite, jaki tu jest klimat.
Sweet talk, sun-kissed skin. Let's just go all in. 'Cause I just got to move. Take a look at all the shining lights. Nothing beats that view. Will you meet me on the floor tonight? And it's California. I couldn't have warned you, baby. Ooh, yeah, this place just makes you, kinda makes you want to move.
Właśnie chcemy wyjeżdżać z parkingu i tutaj są takie kolce, ale jak wyjeżdżacie z parkingu, to możecie spokojnie po tym przejechać, bo one się chowają. Tylko jakbyście chcieli w tą stronę przejechać na parking, no to wtedy nie przejedziecie jakby na parking, bo one wam się wtedy wbiją. Możesz przejeżdżać.
Wydaje mi się, że one tylko przebijają jak w drugą stronę.
W drugą stronę, tak. Tomek już był skichany. Nie chciał wyjechać. Musiałam tam wyjść.
Zapomniałem, jak to działało, bo już pamiętam, to ostatnio tak samo, taką samą rozkminę mieliśmy trzy lata temu. Subskrybujcie Madziasz.